Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj otworzymy sobie puszkę z kartami Lego Ninjago w serii czwartej. Pod ostatnim odcinkiem z kartami dziesięć łapek wbiliście, więc jest ten kolejny odcinek. Jak widzicie, tak prezentuje się puszkę, którą będziemy otwierać. Kosztuje ona dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, więc bardzo fajnie, bo w serii trzeciej była droższa puszka za czterdzieści złotych, ale jest ona o wiele, wiele tutaj większa od tej, jak widzicie, rozmiarem, szerokością, no i wysokością także, więc tutaj można powiedzieć, że cena może być. Tak, w tej mamy puszce mamy, w zielonej puszce mamy dwie karty limitowane Lloyda i Garmadona i Zane'a i Gryzaka. Bardzo fajnie. I ile mamy saszetek? dwadzieścia pięć kart, czyli pięć saszetek. Więc otwórzmy tą puszkę. Więc otwieramy puszkę. Już folię sobie zdjąłem. Tutaj widzę, że mamy przyklejoną karteczkę. Co znajdziemy w środku? No i tak prezentuje się puszka, więc otwórzmy ją. Tutaj. O. O, już mi karty limitowane wyleciały. Oczywiście mamy tutaj silny Lloyd kontra wściekły Garmadon i Zane kontra Gryzak. Bardzo fajne limitowane karty, więc zacznijmy, czy mamy wszystkie saszetki. Czy one też są przyklejone? Nie. Nie są przyklejone, mamy pięć saszetek, więc je też sobie otworzymy i zobaczymy, jakie karty mi się trafią. Więc otwórzmy sobie pierwszą z saszetek. Jest ona oczywiście jak każde w kolorze złotym, więc otwieramy. Oj, tu coś nie mogę. O! Już otwieram. No i zobaczmy, jaka, jakie karty mi się tutaj trafią. Pierwsza. Drużyna synów Garmadona. O. Bardzo fajna karta. Nikczemna Ultraviolet. Skuter Zane'a.
Oraz... O! Wow! Zaraz pokażę. Mamy tutaj układankę oczywiście i kolejna karta Smoko, Smoka, Smoczych Mistrzów. Zobaczcie, Smok Ziemi, bardzo fajnie. Więc już druga karta Smocza, już mi się trafia. Więc może to sobie tutaj wezmę na bok te karty. I otwieramy kolejną saszetkę. Jeszcze zostały się cztery. Więc otwieram. Dobra. I zobaczmy, co tutaj jest. O, dobra. I mamy, o, zasady gry. Co? W jednej saszetce trzy zasady gry. Co to jest? W jednej saszetce, rozumiecie? Wow, naprawdę. <laughs> Trzy zasady gry dostałem w jednej saszetce, nieźle. Tego jeszcze nie było. Dajemy Heavy Metal. To chyba jest powtórka, ale muszę zobaczyć. Nikczemny Chopper Maroon. Trzy zasady gry, <laughs> no jakie. Więzienie łowców smoków. O, o, układanka. No i tutaj mamy jeszcze potężni mistrzowie żywiołów. Fajna karta z tymi mistrzami sezonu czwartego. I trzy saszetki do końca. No i otwieram. O, coś nie mogę, dobra. Ale trzy zasady gry w jednej saszetce. Ale dobra, dobra, przechodzimy dalej. Kolejne zasady gry. Dobra, jedna teraz. Nie jest źle. Okej. Kamil, mistrzyni przemian. To jest ta karta kryształowa. Nie, nie wiem, czy to widzicie. O. Teraz będziecie widzieć. Czeszkołom. Okej, jedziemy dalej. Układanka. To nawet chyba mam. O. Zane, smoczy mistrz i ultra pojedynek Jet Jack. Tylko z kim on może walczyć? No, poszukam. Może mam. I komplet. Y, tutaj otwieramy przedostatnią saszetkę. O, to trochę nie wyszło. Dobra. I co w środku? Co w środku mnie interesuje? Okej, aj. Co? Co, co? Znowu dwa zasady gry w jednym opakowaniu. Co to ma być? Ile tych zasad gry ja dostaję? Wściekły Skalidor. Piszcie w komentarzach, czy wy też tak mieliście, że dostaliście więcej razy zasady gry. Też karta kryształowa, fajnie. Drużyna kamiennych wojowników. Dalej mamy układankę z Jayem.
Cole Spinjitzu i karta smoka. Smok wiatru z krainy Oni i smoka. Bardzo fajnie, że taką kartę udało mi się tutaj trafić. No i ostatnia saszetka z, z w dzisiejszym odcinku. No, co jest? O, dobra, z tej strony. Dobra, aby nie było zasad gry. Niech to. Jedna? Na szczęście jedna, na szczęście. Dobra, i mamy nastoletni Wu, nastoletni mistrz Wu. Nie wiem, czy wszystko dobrze widzicie. O, nastoletni Wu. Dumny Zane, to raczej jest powtórka. Dalej mamy Karaoke i Kiloa. Spinjitzu Cole i z wszystkich smoczych mistrzów. Niestety tą kartę już mam, więc trochę kart mi się w dzisiejszym odcinku trafiło. Widzicie, puszka tutaj bardzo ładnie wygląda. Więc teraz Wam pokażę wszystkie karty. Moim zdaniem jest naprawdę fajna puszka. Tak jeszcze ona raz się prezentuje. O, jeszcze z tyłu oczywiście są te wiadomości. Informacja, że jest od, od wydawnictwa Blue Ocean. Karty, jak widzicie, tutaj wszystkie są. Trochę dzisiaj i, mi ich wpadło i plus te wszystkie zasady gry, których tutaj dokładnie trochę jest. O, zobaczcie. Mamy cztery, pięć, sześć, siedem zasad gry. Więc w puszce dostajemy siedem zasad gry i w tym w jednej saszetce dostałem trzy zasady gry, w drugiej dwie i tam jeszcze chyba w dwóch po jednej, no to jest normalne akurat. No ale naprawdę fajna puszka. Naprawdę polecam. I teraz robimy sobie, jeżeli chcecie kolejny odcinek, to piszcie w komentarzach i każde pięć łapek w górę to jedna saszetka. Zobaczymy, ile ich się uzbiera. I dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do następnego. Cześć!